One of the most dangerous spiders in the world, and tonight are found in Newcastle, is making history for the largest spider ever found.
And it's the biggest we've ever received.
That is obscenely enormous. They are dangerous. Like, arguably, they are one of the most venomous spiders in the world.
Poza tym, co widoczne gołym okiem, natura skrywa niezliczone tajemnice, które czekają na odkrycie. Tajemnice, których nikt nie może przewidzieć, a prawda o nich zaprzecza logice.
Oh my gosh!
Dołącz do nas, by odkryć nieznane rzeczy, których ludzie nie powinni widzieć. Zostaw łapkę w górę i napisz komentarz tajemnica, a przypnę ci serduszko. Oglądaj do samego końca, żeby poznać najbardziej tajemnicze i szokujące rzeczy. Wzdłuż brazylijskiego wybrzeża grupa lokalnych rybaków polowała na kolejny posiłek, gdy natknęła się na coś zupełnie przerażającego. Zobaczyli białe nitki przypominające unikalne włókna, starannie splecione wewnątrz pnia drzewa. Te zagadkowe nitki, znane jako drewnojady, rozwijają się w rozkładającym się drewnie. Zaskakująco, te stworzenia mogą szybko osiągnąć długość do 30 cm w ciągu zaledwie 6 miesięcy, ale giną przy kontakcie z powietrzem. Co ciekawe, nadbrzeżne społeczności od dawna uważają te drewnojady za wykwintny przysmak, co pokazuje unikalne sposoby, w jakie różne kultury podchodzą do kulinarnych tradycji. Bez względu na to, czy uznacie to za deformację, czy za cud życia, jedno jest pewne – ten pies wygląda naprawdę przerażająco. Miłośnik psów, który szukał nowego pupila, trafił na tego wyjątkowego psa, który choć był młody, wyglądał jak coś z koszmaru. Jego podwójny nos i szeroko rozdzielona szczęka sprawiały, że wyglądał groźnie i wręcz agresywnie według właściciela. Tak bardzo, że musiał być trzymany w klatce dla bezpieczeństwa wszystkich. Skorpion bez ogona. Poznaj skorpiona bez ogona, znanego również jako pająk skorpion. To stworzenie przypomina mieszankę pająka i skorpiona, choć wygląda przerażająco z nogami jak u pająka i przednimi szczypcami. Ten stwór nie zaatakuje cię, chyba że sam go sprowokujesz. Co więcej, nie posiada żadnego jadu, więc nie musisz się obawiać ukąszeń. Z 8 nogami porusza się jak pająk lub krab, używając tylko 6 nóg. Nie zapomnij jednak, że jego potężne szczypce mogą dostarczyć solidnego ukłucia, co przydaje się podczas polowania na ofiary.
Niezwykły nietoperz. Po obejrzeniu tego nagrania wszyscy jesteśmy pewni, że nie każda istota na Ziemi została jeszcze odkryta. Owszem, widzieliśmy wcześniej nietoperze, ale ten wygląda jak bliski kuzyn Batmana. Jako wyjątkowy ssak, który potrafi latać, ten ogromny nietoperz miał perfekcyjnie zbudowane skrzydła i całkowicie czarną aparycję, co sprawiało, że wyglądał jak postać z czarnej magii. Kilku widzów porównało to stworzenie do postaci z filmu Jeepers Creepers, ale bez względu na to, jak to nazwać, nie chcielibyśmy, aby takie istoty latały w naszym otoczeniu. Dziwne objawienie. Gdy myślisz, że widziałeś już wszystko, coś nowego pojawia się na horyzoncie. Te splątane, cienkie, patykowate struktury początkowo wszystkich zdezorientowały, przypominając fragmenty drzewa, aż zobaczono, jak się poruszają. Gdy uchwycono je w ruchu, eksploratorzy byli zdeterminowani, by odkryć ich prawdziwą tożsamość i w końcu im się udało. To pasożyt Gordius von Stult, znany również jako wężyk koński, który wyłania się dramatycznie z ciała swojego żywiciela modliszki. Ten pasożytniczy robak manipuluje zachowaniem swojego gospodarza, zmuszając go do szukania wody, gdzie robak może się wyłonić i rozmnażać. Mimo swojej upiornej obecności, wężyki pełnią ważną rolę ekologiczną, skutecznie kontrolując populację owadów. Szkarłatni drapieżcy. W głębinach wód grupa turystów natknęła się na osobliwe stworzenie przypominające wodnego potwora. Jego twarda, łuskowata skóra przypominała skorupę żółwia, lecz miało szczypce jak krab i lśniące czerwone oczy, które zdawały się ostrzegać, by nie zbliżać się do jego terytorium. Wiele jednak pozostaje nieznane na temat tego stworzenia, ponieważ kamera, która zarejestrowała to spotkanie, drżała niekontrolowanie, najpewniej z powodu przerażenia. Może niektóre rzeczy lepiej pozostawić nieodkryte. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy jesteśmy sami we wszechświecie? Ludzie zadają sobie to pytanie od wieków, a odkrycia takie jak to są uzasadnionym powodem do takich pytań. Znalezione martwe na plaży, to nieznane stworzenie ma gładką, błyszczącą skórę pokrywającą jego ciało, uzupełnioną przez wydłużone, smukłe nogi i ogon przypominający bicz. Co naprawdę wyróżnia to stworzenie, to okrągły pysk ozdobiony palcowatymi wypustkami. Jak można było się spodziewać, fani serii filmów o obcych uznali, że to twarzowy chwytak, podczas gdy bardziej logiczni ludzie obawiali się, że to mutant powstały w wyniku chemicznych lub radioaktywnych odpadów wyrzuconych do oceanu.
Don't, don't, don't. Oh,
To dziwne stworzenie przypominające mieszankę ślimaka i kurczaka zostało znalezione przez rybaków u wybrzeży Florydy w Stanach Zjednoczonych. Złapane w pułapkę na homary, wydawało się, że nie żyło już przed schwytaniem. Nagranie przyciągnęło uwagę biologa morskiego, który przypuszczał, że może to być gatunek zwany bezgłowym potworem kurczakiem. Jednak jak to często bywa, im więcej wiesz, tym bardziej zdajesz sobie sprawę, jak wiele jeszcze nie wiesz, a prawdziwa tożsamość tego stworzenia wciąż pozostaje zagadką.
I want to say a slug.
สิ่งที่มีชีวิตในท้องทะเลนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่า
Niespodzianka w stylu patyczaków. Rybak w prowincji Krabi na południu Tajlandii przeżył chwilę grozy, gdy 30 listopada wyciągnął z morza tajemnicze morskie stworzenie o dziesiątkach długich, czarnych nóg. Gdy przeciągał sieci, zauważył to dziwacznie wyglądające stworzenie, poruszające się jak pająk wśród ryb, co sprawiło, że odskoczył z przerażenia i upuścił sieć na ziemię. Nie wiedząc, co to jest, ciekawski rybak postanowił szturchnąć stworzenie kijem i nawet zastanawiał się, czy go nie rozkroić, zanim zdecydował się nagrać wideo telefonem, by poprosić o pomoc w identyfikacji gatunku. Do dziś nikt nie wie, czym jest to stworzenie.
นะครับ ให้พี่น้องได้ เห็น
Pracownik firmy zajmującej się zwalczaniem szkodników w Nowym Orleanie podzielił się nagraniem, na którym widzimy albinoskiego karalucha, co początkowo go zaskoczyło. Jednak to zjawisko jest tymczasowe i nie oznacza nowego gatunku. Białe zabarwienie jest wynikiem wylinki, procesu, w którym karaluchy zrzucają stary pancerz. Nowy pancerz potrzebuje kilku godzin, aby stwardnieć i przybrać typowy brązowy kolor. Okres wylinki to dla karaluchów moment, w którym są najbardziej narażone, co zmusza je do ukrywania się, dopóki proces się nie zakończy. Pewien miłośnik przygód podczas wędrówki przez zaśnieżony teren odkrył staw pośrodku niczego, który wydawał się bulgotać od spodu, mimo że lód pozostawał nietknięty. Co ciekawe, woda była lodowato zimna, mimo tego niezwykłego zjawiska. Pierwszym skojarzeniem mogłoby być podwodne ciśnienie, ale brak bąbelków wskazuje na coś innego. Otwór stale się rozszerzał i kurczył, co sugeruje, że pod powierzchnią uwalniane były ciepło i wrząca woda, co natychmiast zmieniało temperaturę. Zagadkowa ręka. Na pewno się przestraszysz, gdy zobaczysz tę przerażającą istotę próbującą wydostać się z maleńkiej dziurki w drewnianej ścianie. Dosłownie wyglądała jak stworzenie próbujące desperacko się uwolnić. Wszyscy zastanawiali się, czy pomóc nieznanej istocie, czy nie, aż w końcu usłyszeli głos. To była wydra, która prosiła o pomoc na swój zabawny sposób. Gdy w końcu udało jej się wydostać głowę z małej dziury, wszyscy wybuchli śmiechem. To była tylko sprytna wydra robiąca psikusy.
To coś, czego nikt z nas nie chciałby ponownie spotkać o zmierzchu lub o świcie. Wielu ludzi przypisywało im miano pasożytów spadających z drzewa. Były też trafne domysły, że to woreczniki, owady często mylone z małymi gałązkami lub szyszkami. Te gąsienice budują ochronne, jedwabne worki zdobione fragmentami liści. Choć są niewielkie, odgrywają kluczową rolę w ekosystemie dzięki swoim zdolnościom kamuflażu i żarłoczności w zjadaniu roślinności. Podczas obserwacji krystalicznie czystych wód coś dziwnego przykuło uwagę widza, coś długiego i smukłego poruszało się z gracją w wodzie. Ich ciało, pokryte drobnymi szczecinkami, sprawiało wrażenie niemalże obcych istot. Po bliższym przyjrzeniu się okazało się, że były to szczecinki, fascynujące, ale często niezrozumiane stworzenia morskie, znane również jako wieloszczety. Są to segmentowane robaki morskie, charakteryzujące się licznymi szczecinami, które wystają z ich ciał. Pomimo ich przerażającego wyglądu, pełnią kluczowe role w ekosystemach raf, polując na materię organiczną i uczestnicząc w recyklingu składników odżywczych. Wątpię, by ta scena nie trafiła na listę najstraszniejszych rzeczy, jakie kiedykolwiek widziałeś. Miejscowy przechadzał się samotnie po drodze, gdy napotkał dziwnie poruszającą się formę życia, jakiej nigdy wcześniej nie widział. Była to grupa dziwacznych stworzeń przypominających długie robaki, poruszających się razem w niezwykły sposób. Robią to, aby szybciej przemieszczać się po większych obszarach. Te, które są najbliżej ziemi, poruszają się z pewną prędkością. Te nad nimi mogą poruszać się jeszcze szybciej, ponieważ dodają swoją prędkość do tych poniżej, a te najwyżej jeszcze szybciej. Choć dla nas, ludzi, może to być widok budzący grozę, dla ptaków to prawdziwa uczta. Podczas swojej pracy drwal odkrył coś dziwnego wychodzącego spod ziemi, co nawet manipulowało powierzchnią terenu. Wszyscy przestraszyli się, że może tam mieszkać jakaś diabelska istota. Niektórzy twierdzili, że dostrzegli tam czaszkę smoka, co nie jest do końca widoczne na nagraniu. Nawet jeśli tak było, dlaczego powierzchnia poruszała się tak dziwnie, jakby skrywała tajemnice, które miały być ujawnione? Mówiono, że miejsce to jest złowrogie, a paranormalne zjawiska są tam na porządku dziennym. W całym tym zamieszaniu odkrywca zapowiedział, że jest zdeterminowany, aby znaleźć prawdziwą odpowiedź, ale do dziś pozostajemy w niepewności co do rzeczywistych faktów.
Full of bags of fish for the new aquarium. Let's see what we get.
Przerażająca rozgwiazda. Otwierając pudełko pełne worków z rybami do nowego akwarium, zobaczysz coś, co zmusi cię do przemyślenia swojego wyobrażenia o rozgwiazdach. Ten szczególny okaz, uchwycony przez miłośnika akwarystyki, zaprzecza typowemu obrazowi znanemu z książek dla dzieci. Niektórzy wahali się, czy w ogóle zaklasyfikować go jako rozgwiazdę ze względu na jego nietypowy wygląd. Mimo swoich niepokojących cech, jego klasyfikacja pozostaje bez zmian. Jego uderzająco czarna barwa poruszała się szybko, niemal jakby zachęcając inne stworzenia do ukrycia się przed obiektywem kamery. Niektórzy sugerowali, że należy do rodzaju Ophiuroidea, blisko spokrewnionego z rozgwiazdami, ale wielu ludzi odmawiało dalszej dyskusji ze względu na swoje fobie.
Hey, Herbert, you okay, bud? Oh my gosh.
Może wydawać się, że to zwykły, ogromny krab, ale gdy pewien mężczyzna z Nowego Jorku podniósł go, okazało się, że z jego wnętrza wyłania się mnóstwo młodych krabów. Nie ukrywały się przed jakimś wściekłym drapieżnikiem, lecz raczej szalały w swoim bufecie, szczęśliwie jedząc wewnątrz muszli. Kraby, niezależnie od wieku, czasami jedzą się nawzajem, gdy brakuje im pożywienia. Te maluchy używały pustej muszli jako kryjówki, dopóki nie nadejdzie przypływ, który pozwoli im uciec przed niebezpieczeństwem.
Get out of Herbert.
Skręcony kruk. W lipcu 2020 roku w Teksasie na parkingu przed restauracją Hooters zauważono kruka o upiornie szarych oczach i szyi skręconej jak korkociąg. Poruszał się jak marionetka na splątanych sznurkach, ale nie wydawał się zagrażać nikomu w pobliżu. W przeciwieństwie do chorych zwierząt, zachowanie tego ptaka było tak zaskakujące jak nagły podmuch wiatru w spokojny dzień. Niektórzy sądzili, że kruk został dotkliwie podziobany przez innego ptaka, podczas gdy inni wierzyli, że mógł doznać wstrząsu elektrycznego. Niezależnie od przyczyny, wyglądał jak złowieszczy kruk prosto z jednego z horrorów Szekspira.
何首乌我也不知道它治啥病，反正是中药，中药这个东西
Mężczyzna, który kopał ziemię pod budowę, znalazł tę dziwną roślinną figurę przypominającą człowieka. Przyniósł ją przed publiczność, aby wspólnie spróbować zgadnąć, czym jest. Początkowo ludzie żartowali, że wygląda jak z Harry'ego Pottera, ale później zaczęli mówić, że to żeńszeń, bo przypominała miniaturową osobę z długimi łodygami i zielonymi liśćmi. W rzeczywistości jest to roślina, która od wieków jest ceniona za swoje właściwości lecznicze w tradycyjnej medycynie chińskiej. Mimo tego niektórzy twierdzili, że to korzeń rdestu wielokwiatowego, ale trudno było się na to jednoznacznie zdecydować.
挺贵的，成人形以后，那就不是几千块钱的事。
Na kamieniach plaży zauważono niezwykłą symbiotyczną istotę przypominającą złośliwą masę z jakiegoś eksperymentu naukowego. Krab walczył z dziwną czarną substancją niczym odważny wojownik przeciwko przeważającej sile symbionta. Niestety, nagranie kończy się w kulminacyjnym momencie, pozostawiając nas w niepewności, co wydarzyło się później. Właśnie wtedy, gdy myślisz, że widziałeś już wszystkie dziwactwa, jakie ocean ma do zaoferowania, pojawia się to fascynujące stworzenie. Na pierwszy rzut oka trudno uwierzyć, że jest ono spokrewnione z nagoskrzelnymi. Jego pysk wydaje się mieć zęby lub ząbkowania wzdłuż krawędzi, albo może to tylko złudzenie związane z ubarwieniem. Niezależnie od tego, jest to niezwykle osobliwe zjawisko, przypominające bardziej ślimaka detrytusowego niż drapieżnika. Te stworzenia przeszukują dno morskie w poszukiwaniu jadalnych cząstek organicznych, zamiast aktywnie polować. Ich pionowy pysk jest naprawdę interesujący, zwłaszcza gdy przyczepia się do przezroczystego kawałka wodorostów, który działa jak sieć. To jedno z najciekawszych stworzeń, jakie można spotkać w oceanie. Wszyscy mamy nadzieję zobaczyć je kiedyś z bliska. Mały potwór z Loch Ness. W spokojnych wodach rzeki pewien nurek dostrzegł dziwne stworzenie. Czy można to nazwać małym potworem z Loch Ness? Wyglądało dziwnie, jak mityczna istota z legendy, choć w miniaturowej formie. Kiedy nurek próbował je złapać, stworzenie zręcznie uniknęło jego chwytu, ślizgając się jak dym między jego palcami. Zszokowany i zdezorientowany obserwował, jak zanurza się w głębiny, pozostawiając go z mnóstwem pytań bez odpowiedzi. Czy to rzeczywiście był słynny potwór z Loch Ness w miniaturze? Czy może tylko złudzenie optyczne? Jednooki wielbłąd. W Azji Południowej urodził się wielbłąd z jednym okiem. Niektórzy spekulowali, że to efekt nieudanych eksperymentów, ale prawda ma naukowe wytłumaczenie. To rzadka choroba zwana cyklopią, w której oczodoły nie rozdzielają się na dwie osobne jamy, co skutkuje jednym polem widzenia lub blisko rozmieszczonymi polami widzenia. Zazwyczaj zwierzęta z takimi wadami mają krótki czas życia, nie przekraczający 6 miesięcy. Mimo wyzwań właściciele byli gotowi zaopiekować się tym unikalnym dodatkiem do rodziny. Tajemniczy krab. Tajemnicza biała istota przypominająca połączenie owada z piórami i skorupiaka została odkryta na drodze przy plaży w Chinach. Jej niezwykły wygląd zaskoczył nie tylko przypadkowego przechodnia, który ją zauważył, ale także wszystkich, którzy obejrzeli film.
Wzbudziła ona ciekawość co do swojej tożsamości. Z przodu miała pojedynczy szczypiec jak u kraba oraz dziwne włoski lub wypustki skierowane ku górze, co jeszcze bardziej wzbudzało zainteresowanie widzów. Jeśli masz jakieś informacje na ten temat, podziel się nimi w komentarzach poniżej. Niedawno wiralowe nagranie wprawiło widzów w konsternację. Na filmie widzimy kilka osób, w tym kobiety, które sortują i układają długie cylindryczne obiekty na piaszczystym terenie. Przedmioty te są porozrzucane po całym obszarze, niektóre owinięte w siatki, co sugeruje zaplanowaną działalność związaną z łowiectwem. To, co jednak zaskakuje, to brak jakiegokolwiek ruchu tych obiektów. Czy są to nowe gatunki ryb, a może nietypowe wielkie gąsienice? Spekulacje szaleją, a wideo opatrzone jest hashtagami sugerującymi takie terminy jak inżynieria, akwakultura i architektura, co może wskazywać, że te nieznane obiekty są używane jako surowce.
Wow.
Na pierwszy rzut oka wyglądało na to, że to jajko jest gotowe do wyklucia. Jednak jego odkrywca został zaskoczony, gdy okazało się, że w środku znajduje się kolejne jajko. Nagranie udostępnione anonimowo w internecie pokazało niezwykle duże kurze jajko znalezione w kurniku. Zaciekawiony możliwością, że inne ptaki mogły złożyć to jajko lub że może się ono wkrótce wykluć, właściciel postanowił je rozbić, by dokładniej je zbadać. W środku znaleziono drugie jajko, oba zawierające identyczną zawartość. To zjawisko jest po prostu wynikiem tego, że jedno jajko zostało uwięzione w drugim podczas procesu rozwoju. Oba jajka były takie same w środku, co dowodzi, że rzeczywistość może być dziwniejsza niż jakakolwiek opowieść, jaką sobie wyobrazimy. Robotyczne owady. Sztuka ma to do siebie, że zaciera granice między rzeczywistością a wyobraźnią, a tym razem poszła o krok dalej. Na początku błędnie uznano to za cudownego owada z mechaniczną konstrukcją na grzbiecie, emitującą niebieskie światła. W rzeczywistości okazało się, że to dzieło grupy steampunkowej, która przekształciła martwe owady w oszałamiające robotyczne cuda. Czy taki pomysł jest w porządku, czy nie, to kwestia dyskusji. W świecie owadów istnieje bestia, która grasuje nocą, ale nie ma się czego obawiać, bo choć wygląda groźnie, nie stanowi zagrożenia dla ludzi. Znany jako gigantyczny weta, ten masywny owad pochodzący z Nowej Zelandii może pochwalić się imponującym rozmiarem i wagą. Niektóre gatunki zaliczane są do największych owadów na świecie. Ich ciała są twarde jak czołgi, a szczęki mogłyby zawstydzić nawet lwa. Te bezskrzydłe stworzenia to prawdziwi bohaterowie nowozelandzkiego ekosystemu, choć w okresie godowym potrafią być całkiem zadziorne.
Still eating though. That is fucking nuts.
Dziwny szczupak. To jest coś niesamowitego. Mieszkaniec Wisconsin podzielił się nagraniem swojego połowu z marca 2017 roku, szukając odpowiedzi po zaskoczeniu niezwykłym wyglądem ryby. Pomimo wieloletniego doświadczenia w łowieniu, nigdy wcześniej nie widział takiego szczupaka północnego. Jego górna szczęka była krótsza, jakby została uszkodzona w walce z jakimś przeciwnikiem. Jednak badania wskazują, że to nie wynik blizn po walce, lecz wada wrodzona. Spekulacje sugerują, że szczupak mógł zmutować wskutek narażenia na szkodliwe odpady lub substancje chemiczne wrzucone do wody. Dlatego zanieczyszczenie staje się coraz większym problemem dla ekologów i biologów. Pomimo że ten młody wielbłąd ma tylko dwie nogi, jego determinacja nie zna granic. Choć został odrzucony przez matkę i czekała go niepewna przyszłość, zwrócił na siebie uwagę współczujących ludzi, którzy postanowili wesprzeć walczące o życie ciele. Ci pełni troski mężczyźni chcieli pocieszyć wielbłąda i stać się jego przyjaciółmi, mając nadzieję, że poprawią jego życie. Lekcja, jaką możemy wynieść z tego wideo, to nie tylko odwaga dwunożnego wielbłąda, ale także delikatność serc w podejściu do stworzeń o różnej sprawności. Czy kiedykolwiek widziałeś bezgłowy organizm poruszający się tak szybko? To nie tylko zaskakujące, że ta osa wciąż stoi po tym, jak straciła głowę, ale jeszcze bardziej szokujące jest to, że udało jej się odlecieć. Anonimowe źródło podzieliło się nagraniem tego niezwykłego wyczynu OSA, która jakimś cudem pozostała przy życiu mimo utraty głowy. Dlaczego? Owady mają unikalny sposób działania. Zamiast jednego dużego mózgu w głowie, mają wiele małych mózgów rozproszonych po całym ciele. Dlatego gdy ta osa straciła głowę, nie zginęła od razu, choć teraz jest ślepa i może latać, dopóki nie skończy jej się energia lub jedzenie. W jednym z filmów opublikowanych w listopadzie 2017 roku robotnik budowlany w mieście Visakhapatnam w Indiach natknął się na dziwne młode ptaki przypominające sowy. Co zdumiewające, dalsze badania ujawniły, że te stworzenia wcale nie były sowami. Nagranie szybko rozprzestrzeniło się w sieci, sprawiając, że wszyscy zaczęli się zastanawiać, czy te dziwne ptaki to nowy gatunek, czy może rodzaj ptaka, który nie był widziany od bardzo dawna? Kto wie?
It's kind of missing a face.
Wytrzymała żaba. Ta żaba to nie jest zwykła żaba, brakuje jej twarzy. Przetrwanie tej żaby, mimo dużego otworu w głowie i braku widocznego mózgu, można przypisać zdolnościom regeneracyjnym, powszechnym u większości gatunków żab. Nagranie zarejestrowane w listopadzie 2011 roku w Poa na Hawajach ukazuje to niezwykłe zjawisko. Żaby potrafią odrastać utracone kończyny, co ma sens ze względu na ich zdolności regeneracyjne, ale idea życia bez mózgu jest trudna do pojęcia. Ten zimnokrwisty jegomość musiał mieć specjalną zdolność do regeneracji po poważnych urazach i zachowania szybkości. Co ciekawe, u tej żaby odkryto również dodatkowe kończyny. To miał być zwykły dzień połowów dla pewnego rybaka, aż natknął się na coś niezwykłego. Wśród złapanych ryb znalazł coś zaskakującego. Inna ryba utknęła w pysku tej pierwszej. Prawdopodobnie próbowała pożreć swojego nieszczęsnego towarzysza, ale skończyło się na tym dziwnym połączeniu. Zaintrygowany tym nietypowym przypadkiem rybak postanowił rozdzielić ryby. Niestety ryba wewnątrz pyska była martwa. Jednak metoda oddzielania spotkała się z krytyką, gdyż niektórzy uważali, że powinien zostawić je w spokoju i uszanować ich naturalne interakcje. Panda morska. Japonia stała się jeszcze ciekawsza. Pod powierzchnią oceanu odkryto nowy gatunek – morska panda, czyli Piura spinifera. Ten gatunek przypomina szkieletową pandę ozdobioną żywymi kolorami, spokojnie pływającą w głębinach. Jego nietypowa szkieletowa struktura dodaje mu enigmatycznego uroku. Jednak prawdziwa niespodzianka polega na tym, że morskie pandy często mylone z roślinami, a w rzeczywistości są to morskie bezkręgowce filtrujące wodę. Jeszcze wiele pozostaje do odkrycia na ich temat, a biolodzy morscy nie zamierzają przestać dociekać prawdy. Otwarta dyskusja. Czas na dzisiejszą otwartą dyskusję. Jest dobry powód, dla którego radzi się unikać samotnych spacerów nocą. Spójrzcie tutaj. Coś cicho wyłoniło się z lasu, pokryte ciemnym futrem i mające wielkie kły. To z pewnością był pająk z Konga. Ten gatunek zazwyczaj osiąga długość od 20 do 30 cm, a rozpiętość nóg przekracza 28 cm. Ten tutaj był jednak zdecydowanie większy. Ten owad po prostu wyczołgał się z tajemniczych krzewów z jednej strony na drugą, jakby nie miał zamiaru wchodzić w jakąkolwiek interakcję. Kiedy wideo zostało zamieszczone w mediach społecznościowych, niektórzy przesadzali, łącząc go z mitycznym pająkiem znanym ze swoich talentów do tkania. Jeśli przestraszyłeś się, widząc tego gigantycznego pająka i martwisz się, że może stanowić zagrożenie, to pamiętaj, że upiorne stworzenia naprawdę żyją na ziemi, a ludzie muszą to po prostu zaakceptować.